La Sal Del Rey, czyli sól króla? Hmm.
I think like
To chyba wygląda jak ryś. O, tutaj nie do końca jestem pewien. To jakaś sarna? Motyl? A takie zwierzątka można tutaj spotkać. Jest tak sucho, zresztą widzicie tutaj. O, co to w ogóle? Aha, to był konik polny chyba. A jest tak sucho, widać po drzewach. One jakoś to sobie żyją, aczkolwiek a nie jest chyba najlepsza pora dla nich. No i oczywiście kaktusy. Także
So they took the salt from there.
see? Mm. Także idziemy sobie obczaić a, to jeziorko, to słone jeziorko. Ponoć fajnie wygląda, jest dosyć niedaleko od granicy, jakieś czterdzieści pięćdziesiąt minut drogi, a cały czas autostradą. Ale powiem szczerze, że mm, tony.
You know?
O, to sobie rosną właśnie tuny. To się nazywa tuna. Czyli tą część właśnie tutaj, którą widzicie tutaj, którą się je, która jest słodka. No i oczywiście reszta e, też jest jadalna, aczkolwiek jak wiadomo bez kolców. Także taki mały nieplanowany trip. A zobaczyć sobie to miejsce. E, ponoć fajne. Mm. No, dużo miejsc tutaj wygląda bardzo podobnie. Znaczy jakby ten sam region, więc niewiele się będzie różnił, aczkolwiek e, jezioro e, zawsze, zawsze fajnie sobie obczaić.
Tutaj dziura, a w środku sól. Bardzo sucha zresztą.
You wanna take some?
A no, <laughs> gracias. No, można by może troszkę wziąć sobie, jak ktoś komuś brakuje a soli w kuchni. Myślę, że tutaj z pewnością by znalazł.
Oh, there is some water up there.
Hmm, może ma jakieś ciekawe właściwości. Tak, a woda chyba jest już tam dalej, dalej. A tu już się zaczyna
Oh, it feels like
o troszkę bagniście. Aczkolwiek nie, już solo, solo jest ok. To było na tyle, jeśli chodzi o <laughs> jeśli chodzi o to miejsce. <clears throat> Jeżeli wam się podobało, no to oczywiście możecie gdzieś zakomentować, bo to takie miejsca bardziej, nie że nieoczywiste, aczkolwiek no mało przyjezdnych, jak widzicie, tu w ogóle nie ma nikogo. Ale tym bardziej jest w ogóle środek dnia, jest lato, jest tu chyba z pięćdziesiąt stopni i w ogóle jakieś muchy cały czas obłażą, jaszczurki, nie, ale to tak naprawdę <laughs> cały czas tak to chyba jest. No, więc jak się podobało, to dajcie znać, będę pokazywał więcej takich nieoczywistych miejsc, mało, mało znanych.